Jak się ma super rodziców, no to Bogu dziękować, ale modlić się za rodziców, wyrażać im wdzięczność i Panu Bogu. Ale jak ma się rodziców, no powiedzmy o skomplikowanym charakterze, życiorysie i tak dalej, historii życia, bo to różnie bywa, to jest dużo trudniej, ale to jest wejście już na wyższy poziom. Ksiądz Bogusław Kowalski Zapraszamy.
I Michał Łopaciński, zapraszamy. Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie. Witamy Państwa.
Dzień dobry. To jedziemy dalej, nie będziemy czekać, bo wchodzimy teraz, chociaż takie małe entrée, pozwolę sobie, bo ksiądz przejmie głos, to będę słuchał razem z Państwem. Małe entrée mi przyszło do głowy.
Teraz to już nawet wiem, co to jest entrée.
No, tak starałem się być, prawda, tak z tym teatrem tydzień temu było, no to też tak niech będzie. Pierwsze trzy przykazania tak się przyjęło, utarło. One dotyczą jakby bezpośrednio Pana Boga, natomiast tych pozostałych siedem już tak upraszczam, już nie wchodzimy tutaj, bo to dla specjalistów jest temat, ale tych siedem pozostałych to dotyczą księdza, mnie, państwa, pani, pana, nas, naszych relacji, ale oczywiście wszystko związanego z duchowością.
Tak.
Natomiast te pierwsze trzy, one tak w swoim jestestwie, tak mi przyszło do głowy po tych naszych rozmowach, tak brzmią dosyć skomplikowanie, tak teologicznie, bo jeszcze te teologiczne rozumienie i tak dalej, ale one są bardzo proste w realizacji. Natomiast tych siedem pozostałych, one są proste, konkretne, ale mam wrażenie, że one są czasami dużo trudniejsze niż te pierwsze trzy.
Dotyczących... No, z pewnością. Z pewnością, chociaż i te, ja bym powiedział, oczywiście przykazania wszystkie są ważne, ale kolejność też jest istotna. Dlatego ta preambuła do dekalogu, jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Pierwsze, prawda, kiedy przez Mojżesza nadawał przykazania Pan Bóg, ale to zawołanie, przepraszam, że trochę cofam się, jam jest Pan Bóg Twój.
Mhm.
I teraz, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. No oczywiście, ale to dotyczy każdego z nas. Ja jestem Panem Bogiem Twoim, Twoim, moim, prawda? To nam Pan Bóg mówi. Jam Pan i na pierwszym miejscu. Dlatego te przykazania dotyczące oddawania chwały Panu Bogu są na pierwszym, drugim, trzecim miejscu, ale my jako chrześcijanie doskonale rozumiemy, że miłość do Pana Boga realizuje się poprzez miłość do drugiego człowieka. Nie może ktoś powiedzieć, miłuję Boga, a nienawidzę człowieka. No to jest to fałszerstwo. To jest, o tym pisze święty Jan, to jest jakiś absurd. Miłość do Pana Boga objawia się również w miłości do drugiego człowieka. Potrzebujemy Waszego wsparcia, żeby dalej tworzyć program Ksiądz Boguś wyjaśnia. Prosimy, odwiedź stronę wspierajsalve.pl lub Patronite.
I w miłości do rodziców, bo czwarte przykazanie: czcij ojca swego i matkę swoją.
O, czwarte przykazanie.
Pozwolę sobie rzucić od razu kamyczek, który lawinę wywoła wypowiedzi księdza. No przecież nie chodzi o to, że ja mam ich tu czcić i na piedestał stawiać. Trochę też, bo autorytet.
Ale oczywiście i nie tylko trochę. Przede wszystkim trzeba, myślę, zacząć od tego, że my rodziców sobie nie wybieramy, tylko rodziców daje nam Pan Bóg. Ja już opowiadałem ten przykład o tej małej Basi, która na egzaminie dzieci pierwszokomunijnych, chyba nie mówiłem.
Niewiele miał ksiądz przykładów tych małych dzieciaków, ale chyba Basi nie było.
Tak? A to proszę bardzo, bo to jest według mnie genialny przykład na czwarte przykazanie. Egzaminuję dzieci do Komunii Świętej. One zawsze przychodzą z rodzicami i dziecko dostaje zawsze pytanie, czym się różni opłatek wigilijny od Komunii Świętej. Drugie, wybiera sobie modlitwę jakąś, a trzecie takie pytanie, kto najbardziej cię kocha, że życie za ciebie by oddali, troszczą się, kochają, pracują ciężko, żebyś miała co jeść, w co się ubrać. Chodzi mi oczywiście o rodziców, którzy cię prowadzą do Pana Boga, do kościoła. No i no rodzice, no to podziękuj mamie, tacie, przytul, daj buziaka. I taką małą Basię egzaminowałem, cudowne dziecko. I mówię, Basiu, kto? I właśnie to pytanie. A Basia, no bardzo taka głęboko wierząca, w ogóle cała rodzina bardzo taka katolicka. Najbardziej kocha mnie Bóg. Ja mówię, ale Basiu, na razie Pana Boga zostawiamy. Chodzi mi o dwie osoby, a siedzą rodzice, mama i tata z boku. Naprowadzam już jak mogę. Basiu, no ale tak blisko ciebie są te dwie osoby. No dobrze, rodzice, których jednak dał mi Bóg. Ale to jest istota tego przykazania. Mamy obowiązek oddawania czci. I tutaj co to znaczy czcić rodziców, miłować, bo oni nas zrodzili. Dał nam ich Bóg. I to jest w bezpośredniej linii prostej miłość, szacunek dla rodziców jest znakiem miłości i czci dla Pana Boga. Oczywiście natychmiast pojawi się, a jeżeli rodzice nie byli najlepsi, krzywdzili, a jeżeli tata opuścił rodzinę albo mama, tak?
Czyta w mojej głowie.
No, bo to jest bardzo typowe, bo jako ksiądz ja się z tym spotykam.
Mhm.
W tych rozmowach różnych, proszę księdza, jak ja mam tego ojca, który tyle krzywdy nam zrobił i tak dalej. To są albo mama, Skrzywdziła nas, zostawiła, ale to jest jednak mama, ale to jest jednak tata. I to jest ogromny problem, a mimo wszystko na skutek jakichś dramatów rodzinnych, małżeńskich, gdy rodzina się rozpada, a jednak tego przykazania wymazać się nie da. Nie ma żadnej klauzuli. Jeśli tata cię skrzywdził, nieważne w jaki sposób, jeśli mama, tak.
Tak, to nie dotyczy tego, że jak jest okej, tak? Tylko że właśnie to są te sytuacje też bardzo skomplikowane niejednokrotnie.
Tak. Ja pamiętam, taka dziewczynka mała podeszła kiedyś do rodziców, oni mi to opowiadali i mówią, proszę księdza, tak nas córka zaskoczyła, wróciła z przedszkola, nasłuchała się od koleżanek, kolegów, jak rodzice się kłócą, a nawet rozwodzą. I ona nagle przestraszyła się, a gdyby moi rodzice się rozwiedli? I ona się tak przestraszyła, że uprzedziła rodziców, przyszła i mówi, mamo, tato, jeżeli wy byście chcieli się rozwieść, to ja bym nie poszła ani do ciebie, mamo, ani do ciebie, tato. Ja bym wolała pójść do domu dziecka, bo ja was tak obydwoje kocham. To jest ciekawa myśl.
Mocno.
Mocno. Oni spojrzeli się na siebie, ale córeczko, nikt nie myśli o rozwodzie, kochamy cię, bo ja was obydwoje tak kocham, że pójść do jednego, do drugiego. No, czy nie jest tak w życiu, jak się rozpadają małżeństwa, te dzieci mają rozdarte serce. I teraz
No, dużo tak się wtrącę też zależy od mądrości rodziców, bo są historie, kiedy raczej...
od mądrości,
Ja wiem, że samo rozstanie rodziców jest mało fajną rzeczą, natomiast są też rodzice mądrzy w swoim rodzicielstwie.
tak. Ale dokończę tę myśl, w czym się właśnie, mimo nawet krzywdy, jaką dzieci mogą, jakich mogą zaznać od rodziców, to to, co jest naszym orężem chrześcijańskim.
Mhm.
Zawsze można i trzeba modlić się za rodziców. Jak mama z tatą pobłądzili, o łaskę nawrócenia. Zresztą, panie Michale, drodzy państwo, przez 38 lat bycia księdzem ja spotkałem się naprawdę z wieloma sytuacjami, że dzieci potrafiły ratować czy tatę, czy mamę, a czasem ratowały ich małżeństwa. Dzieci. Dzieci podejmowały takie działania, że rodzice po rozwodzie, czy tam po jakiejś separacji wracali do siebie, albo na przykład ratowali dla nieba, bo córka czy syn pomogli nawrócić się ojcu czy mamie. Takich przypadków jest mnóstwo. To robi właśnie modlitwa i tak, no i to, co płynie z ludzkiego serca. Ja wiem, że łatwiej kochać rodziców, którym zawdzięczamy wiele. No ja Bogu dziękuję no, za cudownych rodziców. Nie jeden raz o nich opowiadam w kazaniach. Różne przykłady z życia małżeńskiego, rodzinnego, które pamiętam. Ale i jestem Bogu bardzo wdzięczny. To mnie jest łatwiej kochać takich rodziców, którym tak wiele zawdzięczam. Większy problem mają dzieci, którzy nie dostali tyle dobra, ile mogli lub powinni dostać od swoich rodziców. I to jest wspięcie się na wyższy poziom. A ja mimo wszystko, mimo że nie doznałem, załóżmy ktoś powie, nie doznałem tyle miłości od mamy czy taty, ale ja jako lojalny wobec Pana Boga i lojalny wobec rodziców będę za nich się modlił. Jak już nie żyją, mszę będę zamawiał, modlił się. To jest no właśnie chrześcijaństwo.
To jest chyba to też właśnie wyzwanie, o którym niejednokrotnie mówimy, że fajnie, fajnie, Pan Bóg jest fajny, to wszystko się zgadza i wszystko jest okej, zbawienie, raj na nas czeka, ale czasami są te wyzwania i one jakby też trochę chyba w tych przykazaniach wychodzą.
Tak. No,
Bo tak jak mówimy, no akurat i ksiądz, i ja mamy ten przykład, można powiedzieć pozytywny, daj Boże standardowy, prawda?
tak, ale wiadomo, że tak nie jest.
Nie każdy tak, więc jakby my nie mieliśmy może na tym polu wyzwania, może kolejne przykazanie i odkryjemy <laughs> nasze wyzwania, ale
Tak. Ale to jest tak jak, Panie Michale, drodzy Państwo, to jest tak jak trochę analogicznie w szkole. No, jest nauczycielka, no, łatwiej lubić dziecko czy dzieci, które są miłe, grzeczne, ułożone, a takich budrysów, co przeszkadzają, no dużo trudniej. Ale to jest no, wielkie wyzwanie, to jest wielkie wyzwanie i to jest wspięcie się na wyższy poziom. No, tak jak i Pan Jezus, nie przyszedłem do zdrowych, ale do chorych. Tak samo w tych naszych relacjach ludzkich, jak my byśmy patrzyli tylko tak czysto użytecznie, utylitarnie, no, co mi się opłaca, co nie, od kogo ja dostaję dobro, to dla niego jestem dobry, no to cóż za zasługę. No, o tym mówi Pan Jezus w Ewangelii. Jeżeli będziemy miłować tylko tych, którzy nam dobrze czynią, a nie przyjaciół. Tak samo jak się ma super rodziców, no to Bogu dziękować, ale modlić się za rodziców, wyrażać im wdzięczność i Panu Bogu. Ale jak ma się rodziców, no powiedzmy o skomplikowanym charakterze, życiorysie i tak dalej, historii życia, bo to różnie bywa, to jest dużo trudniej, ale to jest wejście już na wyższy poziom świadomości takiej religijnej, duchowej, chrześcijańskiej, no i takiego po prostu zdobywania nieba poprzez to, że ja czynię coś więcej niż tylko tak wynika z czystej sprawiedliwości.
Żeby nie spłycić, a właśnie zgłębić temat, tak jak mówimy, w kontekście też rachunku sumienia, który każda z wersji rachunku sumienia opiera się właśnie na 10 przykazaniach.
Tak.
Jak ja mogę zgrzeszyć wobec czwartego przykazania, poza tym, że mogę rodziców po prostu okłamać, ale to jest bardzo dziecięce, takie właśnie infantylne tłumaczenie.
No, brak wdzięczności, no to jest jakaś wina zaciągnięta. Brak modlitwy za rodziców, na pewno. Brak zainteresowania. Przecież ci rodzice tak, nawet jak już są dzieci dorosłe, jak są dzieci dorosłe, pójdą z domu i nie odzywają się przez długie tygodnie, nie zadzwonią, no przecież ci rodzice tęsknią, no, odezwać się. Oczywiście, warto tu przypomnieć i uświadomić sobie, kiedy dziecko opuszcza już dom, tak jak pan ożenił się, tak jak ja zostałem księdzem. Ja miałem taką sytuację, że kiedyś mama mi wypomniała, moja mama świętej pamięci, wszędzie tam latasz z tą młodzieżą, tylko do rodziców tak rzadko przyjeżdżasz. Ja mówię, mamo, a powiedz szczerze, czy wolałabyś, żebym ja przesiadywał u ciebie każdą wolną chwilę, czy żebym pojechał z młodzieżą z parafii na pielgrzymkę, żebym poszedł z ministrantami pograć w piłkę, żebym szopkę przygotował z młodzieżą, jak jeszcze tam gdzieś robiłem w parafii jako wikariusz, żebym poszedł na spotkanie modlitewne. I mama spokorniała wtedy i mówi, tak, tak, to ty bądź przy młodzieży. Ale wymyśliła inną rzecz, żeby mieć mnie na sznurku, w cudzysłowie na sznurku. Wymogła na mnie przyrzeczenie, że nie będę oddawał do pralni brudnych rzeczy, brudnych koszul, tylko będziesz przywoził do mnie, ja ci będę prała, a potem będziesz odbierał. Czyli musiałem siłą rzeczy przyjechać, brudne ubrania przywieźć, mama uprała, wyprasowała i za jakiś czas odbierałem. No to mama była szczęśliwa, że przyjadę częściej niż tak, no tak wynikało to z moich duszpasterskich obowiązków, bo w pierwszej parafii nie miałem samochodu dłuższy czas i to było 50 kilometrów od Warszawy w Żyrardowie, więc miałem taką trudność, bo to już była wyprawa do domu. No, później byłem blisko, miałem auto, no to częściej wpadałem do rodziców. Natomiast tak jak pan ożenił się, no oczywiście już nie mama, nie tata jest na pierwszym miejscu. To jest Boży porządek, oto opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną, prawda?
Opuści tatę i mamę. I pierwszą osobą w życiu Pana jest żona. Na drugim też nie mama i nie tata.
Dzieci.
Dzieci. Na trzecim rodzice, prawda? W moim kapłańskim przypadku na pierwszym miejscu poza Panem Bogiem no to są parafianie, a na drugim rodzice. Gdyby żyli, no to no nie żyją, ale nie można zupełnie zwolnić się.
Mhm.
Już rodzice mnie odchowali, ja im podziękowałem, że mnie wychowali, przygotowali do dorosłego życia i no przecież i koniec, cześć.
I koniec, cześć, tak.
No nie, no to jest nieludzkie. Do końca życia rodziców my będziemy ich dziećmi. Czy byliśmy mali, czy jesteśmy dorośli, to rodzice zawsze nas traktują jak swoje dzieci. Ale my przez to mamę i tatę mamy szanować, czy za życia okazywać im swoją miłość, a po śmierci modlitwa. I dlatego to jest tak budujące, jak dużo ludzi przychodzi i mszę świętą zamawia za swoich rodziców, że w kolejną rocznicę, żeby nie przeoczyć, nie zapomnieć, bo oni wiedzą, że już teraz, wyznając naszą wiarę w credo, w świętych obcowanie, nie ma skuteczniejszej pomocy jak modlitwa, a nade wszystko Najświętsza ofiara. To jest bo kwiaty na grobie, to już mówiliśmy, są bardzo ważne, symbol, znak konkretny, taki potrzebny człowiekowi.
Mhm.
Ale my najskuteczniej jednak pomagamy w drodze do nieba przez modlitwę i Najświętszą Ofiarę, komunię świętą ofiarowaną.
Przepraszam za to chrząknięcie, ale właśnie, a jak to jest z nawiedzaniem do grobu rodziców? Czy to też jest... Dobra, no nazwę rzeczy po imieniu, bo to rozmawiamy, prawda?
Tak.
Żeby ksiądz wyjaśnił. Ktoś już nie ma obojga rodziców. Są pochowani na cmentarzu. Czasami ten cmentarz może być gdzieś daleko.
Tak.
Czy nie nawiedzanie tego grobu to też jest
I znowu co do intencji. Jeżeli to jest obiektywna trudność, jechać na przykład 500 kilometrów, no to wiadomo, że raz w miesiącu się nie pojedzie. Ale to jest kwestia sumienia.
ten raz do roku?
I tutaj akurat wielkie słowa uznania dla polskiego katolicyzmu i polskiej pamięci o bliskich zmarłych. To jest fenomen w skali świata, jak już kiedyś mówiliśmy. My to mamy w serduchu swoim, żeby nawet setki kilometrów jechać do zmarłych rodziców na grób, bo jak można ich raz choćby w roku 500 kilometrów, jak już sobie wymyśliłem taką odległość. Ale to jest jakiś moralny obowiązek, jest moralny obowiązek. Na przykład Na przykład, przepraszam, takie kulisy rodzinne troszeczkę uchylę. Nas jest czterech braci i mamy tak podzielone, że co roku inny brat troszczy się o grób rodziców na przykład. I zmieniamy się, tak. Zeszły rok, 25, był rokiem mojej troski, więc ja już dbałem. No oczywiście to jest ta zewnętrzna forma, ale to też jest pewien znak czci pamięci o rodzicach, którzy już są na cmentarzu. No, ustaliliśmy, że najważniejsza jest jednak modlitwa. Ale ta pamięć o rodzicach już nieżyjących jest też nam potrzebna, bo my ciągle, no jednak, to co mówiłem ostatnio niedawno w kazaniu, człowiek nie chce być niczyj. My chcemy być kogoś. Jak Pan Bóg powiedział w czasie niedzieli Chrztu Pańskiego, gdy Duch Święty ukazał się nad Jezusem w Jordanie, oto mój Syn umiłowany, mój, prawda? Podkreślmy to. Moi rodzice. Rodzice mówią moje dziecko, moja mama, mój tata. To jest taka więź w tym określeniu mój, moja, to jest ogromny taki emocjonalny ładunek, potencjał takiej więzi. A najgorsza rzecz, być takim niczyim, do nikogo nie należeć, kim ja jestem. Ojej, to jest no, w ogóle fundament jakiejś ludzkiej tożsamości. Wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. No, do Pana Boga wyciągamy ręce i mówimy Ojcze nasz, prawda? Tak na marginesie, jak łatwiej mówić o Bogu Ojcu, gdy się ma dobrego tatę, prawda? Jest ten obraz, bo to zawsze przez pryzmat Ojca Ziemskiego patrzy się na ojcostwo Pana Boga. Łatwiej kochać Boga Ojca. Tak jak ktoś, o to można jeszcze dodać, tak jak ktoś ciekawie powiedział, Panie Michale, drodzy Państwo, że ksiądz nie powinien swoją posługą i swoim stylem pracy zasłaniać Pana Boga. I to jest prawda, bo czasami takie, no właśnie, takie, przepraszam, gwiazdorzenie i skupienie na sobie, a nie na Panu Bogu. Ale prawdą jest i to, że w dobrym księdzu łatwiej pokochać Pana Boga i Go poznać. I tak samo w dobrych rodzicach łatwiej pokochać Pana Boga i zobaczyć, uwierzyć w Pana Boga. To są takie Takie naczynia połączone, my nie zawsze takie nitki, które łączą nas ostatecznie z Panem Bogiem, że my nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę, ale te więzi między dziećmi a rodzicami, no to jest czwarte przykazanie. Nie ósme, nie dziewiąte, nie dziesiąte, prawda?
Pierwsze po Bogu, że tak powiem, no, po tych boskich.
Podkreślam, wszystkie ważne, ale kolejność też jest istotna.
Tak. Wow. Mocno. Mocno weszliśmy w te świeckie, że tak powiem, czy ludzkie przykazania.
No bo wszyscy tego doświadczamy. W relacji z rodzicami każdy doświadczał. Te wszystkie naprawdę takie radości w relacji z rodzicami, ale też i te bóle, no bo przecież rodzice, którzy muszą skarcić w jakiejkolwiek formie, kogo Bóg miłuje, karci tego, kogo kocha. Pismo Święte mówi, prawda? Ci rodzice, którzy wymagają, no kto lubi, jak się od niego wymaga za dużo? Ale przecież wymagają rodzice dla dobra tego dziecka.
Nikt.
Niewymaganie od dziecka to jest na chwilę miłe dziecku, bo dziecko jak woda spływająca z góry wykorzysta każdą słabość rodziców i takie odpuszczanie wymagań, no bo to jest dziecko, prawda? Woda spłynie, w każdą szczelinę się wciśnie. Ale mądrzy rodzice, kochający rodzice będą wymagać, a dziecko musi to przyjąć, bo to jest dla jego dobra. Potem ono, gdy zostaje samo rodzicem,
I kółeczko się zamyka.
dokładnie tak samo, albo jeszcze, ja widziałem po swoim bracie starszym, który buntował się czasami, jak rodzice za dużo wymagali. Potem jak ja obserwowałem, był jeszcze surowszy dla swoich dzieci, aż mu nawet zwróciłem kiedyś uwagę, że już nie przesadzaj, koleś. <laughs> Mówię do braciszka. Ale bo to tak funkcjonuje. No to powiedzenie, że punkt widzenia dokładnie zależy od punktu siedzenia.
Oj tak.
Kim my jesteśmy? Jak jesteśmy dziećmi, reagujemy inaczej, ale tak jak pan jest rodzicem, ale ja jestem księdzem, to też we mnie jest ojcostwo takie duchowe wobec tych ludzi. No. To pewne schematy powtarzają się i w relacji do parafian, jakby moich dzieci, to są moje dzieci. Ja nie jestem ich rodzicami, ale jestem ojcem. Tak zresztą w konfesjonale ludzie się zwracają, a ciebie, ojcze duchowny, proszę, tak, o naukę, pokutę i rozgrzeszenie, prawda?
No przewodzi ksiądz duchowo, tak.
Jest to charakterystyczne, ale już wracając do głównego wątku czwartego przykazania, no to nie jest błaha sprawa szacunek, miłość do rodziców, bez względu na to, czy byli idealni, a nie ma idealnych rodziców, czy było różnie, to jako dzieci ze względu na Pana Boga mamy zobowiązania wobec rodziców szeroko rozumiane.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo, co?
Tak.
Tak czegoś się nie dotkniemy. Zaczyna się pozytywnie, a potem pokazujemy trudy. Ale moc w słabości się doskonali. I prosimy bardzo o co?
Tak właśnie. Dzwoneczki, kciuki i życzymy Państwu cudownych relacji z dziećmi, a dzieciom z rodzicami.
I zbieramy pytania i zagadnienia, kazusy, może osobiste jakieś mają Państwo też doświadczenia, którymi chcą się podzielić, do naszego PIA.
Żeby coś jeszcze nie tylko wyjaśnić, ale dojaśnić.
Tak, bo za tydzień piąte przykazanie i po piątym przykazaniu to, co do tej pory zbieramy w całość od Państwa, nie od nas, nie od księdza, tylko od Państwa.
I będziemy korygować.
Zapraszamy i dziękujemy.
Szczęść Boże, dziękujemy.